Dzień dobry. Jeśli poszukują Państwo edukacyjnych rozwiązań cyfrowych, to świetnie Państwo trafili. Zapraszam do skorzystania z cyfrowego nawigatora, który poprowadzi Państwa przez drogę do celu, jakim jest odnalezienie odpowiedniego produktu cyfrowego. Są Państwo gotowi do drogi? Zatem zapinamy pasy i ruszamy. No właśnie, ale dokąd? Oczywiście nie ma jednego perfekcyjnego celu podróży. Dla każdego ten cel jest inny. Dla jednego będzie to drewniana chatka położona gdzieś wysoko w górach, dla drugiego piaszczysta plaża na Dominikanie, a jeszcze dla innego spacer po Szanghaju. Z pewnością dla żadnego podróżującego celem nie jest ślepy zaułek. Dlatego kierując się chęcią dotarcia do wymarzonego celu, istotne jest, aby nie dać się wyprowadzić na manowce. Dlatego musimy przede wszystkim ustalić lokalizację początkową, która jest wypadkową Państwa interaktywnych potrzeb. Rozważmy zatem cztery parametry. Po pierwsze, musimy wziąć pod uwagę kierowcę. I nie zdziwię tutaj Państwa, jak powiem, że to właśnie Państwo są kierowcą. Kierowca decyduje o roli, w jakiej będzie wykorzystywany produkt cyfrowy. Drugim parametrem są pasażerowie, a więc nasza docelowa grupa słuchaczy kursowych, którzy będą w końcu ten produkt wykorzystywać. Trzecim parametrem jest pojazd, który symbolizuje skalę oraz typ instytucji, w ramach której narzędzie zafunkcjonuje, i wreszcie atrakcje, które widzimy podczas podróży z okna, a więc cechy charakterystyczne produktu. Moja prezentacja natomiast jest dla Państwa, mam nadzieję, wygodnym narzędziem do tego, aby mądrze i świadomie podjąć decyzję o wyborze perfekcyjnego celu podróży, czyli odpowiedniego produktu cyfrowego. Zatem rozważmy kilka przypadków. Administrator uniwersytetu bądź dużej szkoły językowej, a więc osoba, która ma wielu pasażerów na swoim pokładzie, potrzebuje rozwiązania cyfrowego ujednoliconego, kompleksowego dla wszystkich swoich słuchaczy. Jest to ogromne przedsięwzięcie, zatem zobaczmy, co w takiej sytuacji podpowiada nasza nawigacja. Nasza nawigacja podpowiedziała nam wykorzystanie platformy e-learningowej Macmillan English Campus. Zobaczmy, jakie cechy tego produktu e, wpływają właśnie na ten wybór. Po pierwsze, elastyczność, która jest absolutnie niezbędna przy tak zróżnicowanej grupie słuchaczy i tak licznej. E, dlatego właśnie potrzebna jest nam różnorodność kursów. Platforma Macmillan English Campus proponuje aż sześćdziesiąt gotowych kursów, które mogą być powiązane z podręcznikami wydawnictwa Macmillan, a mogą być także niezależne. Dzięki temu em, kursy można wykorzystać zarówno w formie blended learning, jak i wyłącznie w formie online.
Elastyczność platformy pozwala także na edycję dostępnych już kursów oraz tworzenie swoich własnych kursów z bazy dostępnych ponad pięciu tysięcy ćwiczeń, w tym także ćwiczeń rozwijających produktywne umiejętności mówienia oraz pisania, które później są sprawdzane przez lektora w formacie wirtualnej klasy. Narzędzie MyPad z kolei umożliwia komunikację i interakcję na wirtualnej tablicy interaktywnej, na której słuchacz umieszcza swój wpis, a inni użytkownicy dodają komentarze, także załączają inne materiały, na przykład w postaci linków do stron internetowych, ponadto mogą umieszczać swoje własne nagrania. MyFiles to aplikacja pozwalająca przesyłać dokumenty, na przykład prezentacje PowerPoint, zdjęcia, a także inne multimedialne pliki. A narzędzie komunikacyjne pozwala na wysyłanie ćwiczeń, wiadomości, testów oraz zakładek, które uprzednio zostały dodane do kategorii ulubione. A czy nie chcieliby Państwo pozwolić swoim pasażerom na indywidualny wybór atrakcji podczas językowej podróży? Taką indywidualizację umożliwia narzędzie zawierające dostęp do mm, artykułu The Guardian, które są co tydzień aktualizowane na trzech poziomach wraz z bazą ćwiczeń, które są dedykowane właśnie tym artykułom. Podobną dozę indywidualizacji oferuje aplikacja The Daily Bite. Za jej właśnie pośrednictwem słuchacz codziennie otrzymuje nowe zagadnienie leksykalne bądź gramatyczne na jednym z trzech wybranych poziomów. Poszerzanie wiedzy z pewnością wspomoże dostęp do czterystu pięćdziesięciu filmików z zagadnieniami gramatycznymi, po których następują krótkie zadania sprawdzające wiedzę słuchacza. A dla znużonych pasażerów najlepszym rozwiązaniem będą angażujące gry językowe, które pozwolą przemycić wiedzę, a także przećwiczyć zakres materiału. Na koniec tego studium przypadku zastanówmy się jeszcze nad samym kierowcą. Czego jeszcze nasz kierowca mógłby oczekiwać od tak kompleksowego rozwiązania, jakim jest platforma Macmillan English Campus? Wydaje się, że potrzebne jest narzędzie zarządzania, tak aby kierujący miał kontrolę nad tym, co się dzieje w jego klasie. Dlatego jednym z takich narzędzi są testy. Platforma umożliwia dostęp do testów plasujących, testów sprawdzających, gotowych testów egzaminacyjnych, w tym do egzaminów Cambridge E S O L oraz innych instytucji rozpoznawalnych na całym świecie.
Jeżeli baza stu dostępnych testów jest niewystarczająca i potrzebujemy stworzyć swój własny test, platforma daje także taką możliwość. Możemy skorzystać wówczas z dostępnej bazy ponad tysiąca ćwiczeń egzaminacyjnych. I kolejnym narzędziem zarządzania niezwykle potrzebnym są raporty. Raportowanie jest sposobem na przekazanie cennych informacji zwrotnych naszym słuchaczom, tak aby byli oni świadomi postępów w nauce. Platforma proponuje różne formy oceniania pracy słuchacza. I tym sposobem przeszliśmy do kolejnego przypadku. Tym razem prowadzą Państwo dziesięcioosobową grupę słuchaczy na kursie w szkole językowej, bądź jest to grupa studentów, którzy uczą się na kursie stacjonarnym języka biznesu. W związku z tym potrzebują Państwo podręcznika, który byłby wzbogacony o komponent cyfrowy, mający na celu wydłużyć pracę czy czas spędzony słuchacza z językiem. Dodam tylko, że zależy Państwu na tym, aby narzędzie było intuicyjne w obsłudze, niedrogie i aby miało formę raportowania. Zobaczmy, co w tym przypadku zarekomenduje nasza nawigacja. Jak Państwo widzą, nasza nawigacja zarekomendowała wirtualny zeszyt ćwiczeń do nowoczesnego papierowego podręcznika. Zobaczmy, jakie cechy tego produktu charakteryzują właśnie tę rekomendację. Po pierwsze, słuchacz otrzymuje dostęp do wirtualnego zeszytu ćwiczeń poprzez kod, który jest już wklejony w okładkę książki ucznia. Półtoraroczna subskrypcja umożliwia dostęp do ponad dwustu ćwiczeń interaktywnych. Ćwiczenia rozwijają konkretne umiejętności językowe w zakresie podanym i odpowiadającym zagadnieniom z podręcznika. Ponadto dzięki dostępowi do Student Resource Center pasażer może umilić swoją językową podróż poprzez wybraną ścieżkę audio do podręcznika, obejrzenie filmu biznesowego, scenki sytuacyjnej lub wideo nagrania z profesjonalistą. A jeśli chciałby pobrać te materiały na dysk, tablet bądź telefon, ma taką możliwość skorzystania z plików M P trzy oraz M P cztery. Na pewno zastanawiają się Państwo, jak to jest tutaj z kontrolą lektora. Kiedy słuchacze korzystają z naszych cyfrowych atrakcji podczas podróży, Państwo mogą także sprawować kontrolę nad tym, co się dzieje, poprzez kod wklejony w książkę nauczyciela. Ten kod umożliwia dostęp do Teacher Resource Center, na którym poza wirtualnym zeszytem ćwiczeń znajdą Państwo także różnorodne materiały pomocnicze, na przykład filmy, bazę testów, rozkład materiałów w różnych wariantach, dodatkowe arkusze pracy oraz case studies. Ponadto umożliwi ten kod stworzenie Państwu wirtualnej klasy, a intuicyjny system zadba o poprawność wykonywanych zadań przez słuchaczy, zachowa ich wyniki i ustali postępy.
Ciekawa jestem, jak wielu z Państwa odnalazło swój cyfrowy produkt w poprzednich dwóch wariantach, a jak wielu z Państwa wybierze się ze mną w kolejną podróż. Przejdźmy zatem do wariantu trzeciego. Tym razem prowadzą Państwo zajęcia dla pięciu osób w szkole językowej. Słuchacze potrzebują dodatkowej praktyki z zakresu materiału egzaminacyjnego F C E, ale jeden ze słuchaczy postanowił zdawać inny egzamin, egzamin T O E I C. Jest to bardzo trudna sytuacja. Zobaczmy w takim razie, co radzi nasza nawigacja. Nasza nawigacja prowadzi nas do wyboru wirtualnego kursu egzaminacyjnego T O E I C i F C E z platformy Macmillan Practice Online. Zobaczmy zatem, jakie cechy produktu decydują właśnie o tej sugestii. Po pierwsze, bilet dla słuchacza, czyli roczna subskrypcja do wybranego kursu, następuje indywidualnie i bezpośrednio z poziomu strony internetowej. Mamy wybór z ponad stu pięćdziesięciu kursów i w pięciu kategoriach. Są to takie kategorie jak kategoria kursów egzaminacyjnych, kursów akademickich, biznesowych, języka ogólnego, a także mm, skorelowanego z zawartością podręczników Macmillan. Każdy kurs umożliwia dostęp do bazy ponad stu ćwiczeń, z tym, że w zależności od kursu waha się to między stu dwudziestoma a dwustoma pięćdziesięcioma zadaniami interaktywnymi, które są sprawdzane automatycznie przez system. Jeśli chodzi o zarządzanie tym systemem, to intuicyjny system pozwoli na automatyczne sprawdzanie poprawności wykonywanych przez słuchaczy zadań, zachowa wyniki, ustali postępy, porówna także słuchacza na, do średniej klasowej i umożliwi jego poprawę. A dostęp i założenie wirtualnej klasy dla lektora są bezpłatne i następują z poziomu strony internetowej. Dzięki temu nasz kierowca zyskuje kontrolę nad wynikami i postępami w nauce naszych słuchaczy. I tym sposobem, proszę Państwa, przechodzimy do ostatniego wariantu, w którym lektor prowadzi zajęcia indywidualne i poszukuje materiałów dla trzech różnych osób. Dla pierwszej Banking and Finance, dla drugiej powiedzmy Oil Industry, dla trzeciej materiałów egzaminacyjnych do egzaminu B E C. Jest to bardzo mm, duże zróżnicowanie. Zobaczmy w takim razie, co podpowiada nasza nawigacja. Nasza nawigacja zasugerowała wybór materiałów E S P oraz egzaminacyjnych F C E z portalu językowego One Stop English. Zobaczmy, jakie cechy produktu wpływają właśnie na tę rekomendację.
Po pierwsze, portal językowy One Stop English daje ogromne możliwości, jest nieustannie aktualizowany i umożliwia pobieranie gotowych lekcji, podcastów, ćwiczeń gramatycznych, leksykalnych, egzaminacyjnych, dodatkowych arkuszy pracy w różnych obszarach tematycznych, zaczynając od języka ogólnego, poprzez język specjalistyczny, akademicki oraz ścieżki międzyprzedmiotowe C L I L. Ponadto pozwala na wykorzystanie gier, które w zabawny i angażujący sposób przemycą wiedzę, a można je pobrać także na inne nośniki, dzięki temu wykorzystać w trybie offline. Dostęp do portalu odbywa się na zasadzie wykupienia rocznej subskrypcji indywidualnej bądź instytucjonalnej, a dla kierowców, którzy chcieliby spróbować wykorzystać ten wariant, oferuje bezpłatną aplikację na telefon z systemem Android bądź Apple. I tym sposobem nasza konfiguracja celu podróży, a więc wyboru cyfrowego produktu, dobiegła końca. Jeśli odnaleźli się Państwo w pierwszym wariancie, czyli zarządzają Państwo dużą placówką, nowoczesną i poszukują Państwo kompleksowego rozwiązania cyfrowego, optymalnym wyborem dla Państwa będzie wykorzystanie platformy e-learningowej Macmillan English Campus. Jeśli prowadzą Państwo grupę słuchaczy na uniwersytecie bądź w szkole językowej, na kursie stacjonarnym i potrzebują Państwo interaktywnej praktyki, najlepszym rozwiązaniem dla Państwa, uzupełniającym pracę z podręcznikiem, będzie wybór wirtualnego zeszytu ćwiczeń do podręcznika papierowego. Jeśli z kolei prowadzą Państwo grupę słuchaczy o zróżnicowanych potrzebach, wówczas najlepszym, optymalnym rozwiązaniem będzie wykorzystanie wirtualnego kursu z platformy Macmillan Practice Online. I wreszcie, jeśli Państwa domeną są kursy indywidualne, ściśle dopasowane do potrzeb słuchaczy, gdzie różnorodność jest niezwykle istotna i czas ograniczony, najlepszym rozwiązaniem dla Państwa będzie pobór materiałów z portalu One Stop English. Jak Państwo widzą, to, gdzie dotarliśmy, zależało od lokalizacji początkowej, a więc od Państwa cyfrowych potrzeb. Mam nadzieję, że dzięki temu przejrzystemu nawigatorowi odkryli Państwo siebie jako jeden z czterech typów kierowców i wybrali konkretne rozwiązanie optymalne właśnie dla Państwa. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę, a prowadziła Państwa Aneta Pawłowska.